Ja dostałem parę takich maili, es em esów, takich zapytań po tej ostatniej konferencji, tej dłuższej takiej. I ludzie, ludzie wręcz się mnie pytają, no to warto te sakramenty przyjmować, czy nie warto? To warto się modlić, czy nie warto? Na, na pielgrzymki można chodzić, czy to już się opłaca, czy nie, czy, czy się nie opłaca? No i ja w pewnym sensie mówię, dobrze, że ludzie takie, że się u ludzi takie pytania pojawiają, bo to znaczy, że, że, że to słowo, które było wypowiedziane, ono jakoś tam drąży, ono stawia ludzi w pewnej rzeczywistości. I ja dzisiaj chcę pokazać, że jakby biorąc pod uwagę to, co ja powiedziałem tydzień temu, że pomimo wszystko bardzo, bardzo warto e, sakramenty przyjmować, modlić się i tak dalej, e, to jest jakby trochę takim moim celem. Mm. Dzisiaj będzie trochę o sakramentach i to spróbuję zilustrować na podstawie Słowa Bożego. Pierwszy fragment, który ja bym chciał, to jest z Ewangelii według świętego Marka. Przypowieść o zasiewie. Chrystus mówi tak. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jakby jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa we dnie i w nocy, nasieje kiełkury i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. A więc, o co mi chodzi? Wyobraźcie sobie, jak to ziarno rośnie. Posiejesz, jak rolnik sieje ziarno i Chrystus to opisuje tak. Zasiał i najpierw się pojawia źdźbło, czyli takie małe, małe coś, taka łodyżka, taka właśnie. I nawet jeżeli to, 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 to rośnie i pojawia się ten cały kłos, no to kłos nie jest niczym specjalnym z punktu widzenia osoby głodnej, to jest po prostu badyl. Dla człowieka, który jest spragniony chleba, który jest głodny, który nie ma co jeść, jak widzi coś takiego, to stwierdza, tu nie ma nic do jedzenia, to jest badyl. Natomiast z punktu widzenia rolnika, który, który to coś ileś tam miesięcy wcześniej zasiał, to to już jest pewnego rodzaju sukces. On już widzi sukces. On już widzi, że, że to coś rośnie. Głodny widzi badyl, rolnik widzi sukces. Prawdopodobnie Bóg patrzy w, dokładnie w ten sposób na naszą niedojrzałą wiarę. Jeżeli ja zauważam sobie na podstawie tego słowa, które było tydzień temu, że mam niedojrzałą wiarę, że ja w cudzysłowie te, te sakramenty trochę przyjmuję na próżno, bo ja próbuję uprawiać handelek z Bogiem, bo ja się targuję z Bogiem, albo ja w zasadzie nie mam wiary na tyle dojrzałej, żeby, żeby te całe sakramenty mogły we mnie owocować, to patrzę na siebie, czy na swoją wiarę, czy na te sakramenty, jak na ten badyl, jak na to, jak na to źdźbło, które nie daje pokarmu, nie daje, nie daje mocy. Choć często rzeczywiście tak jest, że my przychodzimy na mszę, tam człowiek nic tej mszy nie usłyszy, posiedzi jak w teatrze, nogę na nogę założy, ziewnie, popatrzy na sufit, policzy klepki albo guziki, ile ksiądz ma i wyjdzie i tyle z tej mszy ma. Z punktu widzenia tego idealnego, o którym ja mówiłem tydzień wcześniej, to, to jest, to jest kija warte, to jest słabe. Natomiast z punktu widzenia Boga niekoniecznie. Bo On w tym badylu widzi przyszły plon. On, on w tym widzi, on w tym widzi sukces. Zobaczcie, że Bóg jest na tyle pokorny, że On coś takiego przyjmie. Bóg jest na, na tyle wspaniałomyślny, że on, że on taki badyl przyjmie, bo przecież Bóg jest wspaniałomyślny. Bóg, Bóg ma moc robić coś z niczego. I Bóg po, potrzebuje w zasadzie od nas tylko jednego, gotowości. Że ja chcę, że ja pragnę. Pamiętacie może przypowieść o Kanie Galilejskiej, gdzie Chrystus bardzo pragnie zrobić wino, czyli, czyli pragnie miłości naszej. On pragnie od nas do, doskonałej, cudownej miłości. A my wszystko, co mu potrafimy dać, to tak jak ci słudzy, potrafimy przynieść wodę. Bez smaku, słabą, gorzką, jeszcze z farfoslami tam w środku. I Bogu to wystarczy. Bogu, wy, Bogu wystarczy moja grzeszna natura plus to, że ja chcę. Czyli, czyli wystar- wystarczy mu, mu, mu mój badyl. Mało tego, to ziarno je się zasiewa w, e, w glebę. W glebę, czyli, czyli, czyli w symbol właśnie tej ludzkiej natury, tej, tej ziemi. My, kojarzycie Stary Testament, że my zostaliśmy stworzeni z gliny, z prochu ziemi. Po ziemi pełza wąż, szatan. E, jemu Bóg mówi, po, e, na brzuchu będziesz pełzał. Czyli, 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 czyli o tym, o czym tu mowa? Że sakrament, jego właściwym miejscem, właściwym miejscem sakramentu, jakby właściwą przestrzenią, w który wchodzi sakrament, to jest ludzki grzech. To jest ludzka ciemność. Nie wiem, czy, czy można tak powiedzieć. Często zapominamy o tym, że na przykład Komunia Święta gładzi, gładzi grzechy lekkie. Ma moc gładzenia grzechów lekkich. Każda Komunia Święta e, przeżyta, czyli ludzie czasami nie idą, nie idą do, do Komunii Świętej, bo mają jakieś tam, bo mają jakieś tam, jakieś tam grzechy w cudzysłowie lekkie.
Z każdym grzechem lekkim można iść do Komunii Świętej. Mało tego, jeżeli się wzbudzi żal za grzechy, to co ja przyjmuję? Ja, przy, ja przyjmuję zmartwychwstanie Pana, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Przyjmując Komunię Świętą, ja przyjmuję ciało i krew Pana Jezusa. Chociaż przyjmuję na przykład pod jedną postacią. Ja przyjmuję jednocześnie i ciało, i krew. Ta krew mnie obmywa. To jest, to jest ta sama krew, która, która płynęła na krzyżu. To jest ta sama krew, która, która chlustała z pleców, z ramion Jezusa i chlustała, chlustała na brodę tego całego Rzy- Rzymianina, który go biczował. Bo tam chlustało tak, leciało. Nikt tego nie zbierał do, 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 do nie wiem, do, do patenki, do, do, do czegokolwiek. To, to chlustało i chlustało na grzeszników. Mało tego, nie wiem, czy y, kojarzycie tekst, że, że Chrystus, zapowiadając swoją mękę, mówi: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. On będzie wręcz oddany grzesznikom. I jest tu mowa o jego ciele, czyli jest tu mowa o Eucharystii. Więc nie traktujmy mszy świętej, czy nie traktujmy Komunii Świętej, w tym znaczeniu właśnie tej hostii, jako nagrody dla sprawiedliwych, jako nagrody dla, dla fajnych i dobrych. Tylko warto zrozumieć, że, że wolą, pragnieniem Jezusa Chrystusa jest spotkać się z grzesznikami. To co, to, co Chrystus robi, On celowo czasami robi skandale. On, on idzie, mieszka, i, idzie na imprezę do, do celników i grzeszników. On wchodzi do domu Zacheusza. On się pozwala dotykać cudzołożnicy, czego nie wolno było robić. On, on, on idzie i gada, gada z poganami. On dotyka trędowatych, co w ogóle, co w ogóle w prawie było totalnie niemożliwe. Kto dotknął trędowaty, sa, trędowatego, sam jest trędowaty. A trędowaty to jest kto? To jest przeklęty. To jest ten, kogo Bóg pokarał, kogo Bóg karze za grzechy. Jeżeli ty go dotykasz, to dotykasz jego grzechu, to wchodzisz w jego grzech, to wchodzisz w jego ciemność. Znaczy tak jakbyś miał współudział w jego grzechu, w grzechu tego trędowatego. Dlatego każdy trędowaty miał obowiązek chodzić i krzyczeć z daleka, trędowaty, trędowaty idzie. Tymi kołatkami walili. I, i to pokazuje istotę sakramentu, że, sakra, że sakrament to jest zanurzenie się nieśmiertelnego Boga w śmiertelną naturę. To jest komunia święta. Święta wspólnota. Boga z, grze- z grzechem. Boga z grzesznikiem. Że Bóg chce tworzyć wspólnotę e, z grzesznikiem. No prosty przykład. Z naszego podwórka, z mojego podwórka. E, żebym ja mógł, żebym ja mógł e, narkomana wyleczyć, to się muszę z nim zaprzyjaźnić.
Muszę się z nim zwyczajnie zakolegować. Dopiero potem mogę mu, mu różne rzeczy tam komunikować. Weź chłopie, nie ćpaj. Nie? Czyli od czego się zaczyna? Od, od zbudowania wspólnoty, od zbudowania komunii z tą osobą. I tym jest sakrament. Każdy sakrament jest przyobleczeniem się boskiej natury. Czyli ja ubieram boską naturę na swoje, w cudzysłowie, na swoją grzeszną, ludzką naturę. Połączenie dwóch natur. Tak jak Jezus Chrystus. To jest połączenie dwóch natur. Boskiej i ludzkiej. Chrystus jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem. Dwie natury się skleiły. I to samo ma się dokonać we mnie. Dokładnie to samo. Bo zobaczcie, my często próbujemy przeżywać sakramenty w sposób, no, sposób niechrześcijański, taki sposób taki purystyczny, że ja, żeby iść do Komunii Świętej, to muszę być, być, być fajny. Muszę być jakiś. Każdy sakrament, on mnie, on mnie przyobleka w Jezusa Chrystusa. Każdy sakrament to jest, to jest ten moment, w którym, w którym ziarenko wpada w glebę mojego życia. Które, a to już moje życie czasami jest glebą. Ja jestem zglebiony. Co więcej, materią, żeby był sakrament, musi być materia. Musi być coś, coś materialnego, coś, coś dotykalnego. Tak jak na przykład materią chrztu jest woda. Bez wody nie da się zrobić chrztu. Materią Eucharystii jest, jest chleb i wino. Materią sakramentu spowiedzi jest co? Jest mój grzech. I on jest fizyczny, on jest namacalny. Tylko nie jest, nie jest namacalny w takim sensie, że można go dotknąć, ale można zauważyć w świecie realne, żywe konsekwencje mojego grzechu. Bo jak ja kogoś obgadałem, no to ktoś ma zrypane imię, nie? Ktoś ma przyprawione e, rogi, ktoś ma, e, jak ja, e, nie wiem, rozbiłem szybę, no to szyby nie ma. Więc, więc to jest ta materia. I zobaczcie, że, że skutkiem spowiedzi świętej jest nie tylko, nie tylko to odpuszczenie grzechów, ale jest, jest wejściem łaski w materię ludzką. Jest, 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 jest połączenie tych dwóch rzeczy, tych dwóch bytów, dwóch rzeczywistości. Ziarno pada w moją glebę i z tego połączenia rodzi się, rodzi się zupełnie nowa jakość, rodzi się owoc. I to jest proces. I to jest bardzo, bardzo długi czasami proces. Dlaczego w ogóle to jest proces? Dlatego, że istnieje zły duch. No na przykład przypowieść o... Już się przeczytam. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Czyli e, Dlatego to jest proces, no bo przylatują ptaki i, i próbują, i one zabierają to ziarno. Czyli przychodzi szatan i wybiera owoce sakramentu z mojej duszy. Zabiera mi. Zabiera mi słowo, zabiera mi łaskę. W jaki sposób? Cała ta droga jest symbolem. Po drodze chodzą, droga służy czemu? Droga służy przemieszczaniu się. Nie służy, droga to nie jest dom, to nie jest miejsce, gdzie ja się zatrzymam. Droga to nie jest miejsce, gdzie ludzie czynią, e, czynią wspólnotę. Ja idę w jakimś celu, ty idziesz w jakimś celu, co najwyżej się mijamy. Nie ma, nie ma kotwicy. Czyli innymi słowy, ten symbol tej drogi to jest opowieść o tym, że, że w jakiś sposób szatan mi zabiera sakrament, zabiera, zabiera mi spotkanie z Chrystusem wtedy, kiedy ja się odrywam od wspólnoty Kościoła. Wtedy, kiedy odchodzę od wspólnoty. Miejscem sprawowania sakramentów jest, jest wspólnota Kościoła. Nie wiem, czy kojarzycie na przykład Jezus Chrystus zmartwychwstały, który się objawia, który się objawia zmartwychwstały. Jak on się objawia? On się objawia, kiedy, kiedy dwunastu jest zebranych razem. Kiedy apostołowie są razem. On się objawia we wspólnocie. Zmartwychwstały objawia się we wspólnocie poprzez Kościół. Dlatego Kościół jako wspólnota jest nazwany sakramentem zbawienia. Czyli ta wspólnota, która się gromadzi w imię moje, w tej wspólnocie objawi się Kościół. A Kościół sprawuje sakramenty. Żeby, żeby Chrystus w cudzysłowie mógł się wcielić, znaczy On się chce wcielać, ale się wciela w konkretnej wspólnocie. On tego nie chce robić bez wspólnoty. Dlaczego? Bo Bóg nie jest samotny. Bóg jest trójcą. To są trzy osoby. To jest rodzina. To jest family. To jest, to jest community. To jest, to jest wspólnota. Bóg nie jest samotnikiem. Stąd też wynika w ogóle całe to, całe to misyjność, cała ta misyjność Kościoła. Co ja mam na myśli? Na przykład przecież Bóg mógł sam, sam głosić swoje słowo i sam mógł, sam mógł być misjonarzem, sam mógł zbawić świat, sam mógł uzdrawiać, wszystko może, może sam. Nie, Bogu my nie jesteśmy w ogóle potrzebni. W ogóle. Do niczego nie jesteśmy potrzebni. Tylko dlatego, że Bóg nie jest samotnikiem, dlatego, że Bóg nie jest samotnikiem, dlatego On nas powołuje. Bo On, On chce to zawsze robić we wspólnocie. On we wspólnocie będzie, będzie, będzie zawsze działał. I po to są w ogóle sakramenty, żeby Bóg w cudzysłowie mógł stworzyć z nami wspólnotę. Bo jeżeli my się oderwiemy od sakramentów, no to na co my się, my się skazujemy?
Na bardzo niebezpieczną szatańską rzecz, taką pułapkę, w którą prawdopodobnie wpadli protestanci. Na moje osobiste doświadczenie Boga. Oni mówili tak, czysta wiara, że, że ta wiara musi być, być, być taka czysta, musi być taka, taka, taka idealna, taka doskonała, że ja w pełni muszę, muszę, e, muszę tą wiarę przyjąć i oni pominęli zewnętrzne znaki. Czyli na co się skazali? Na to się skazali, że oni własnym rozumem muszą siebie osądzić, czyli tylko mój rozum musi mi powiedzieć, czy ja już jestem, czy ja już Boga trzymam za rękę, za nogi, czy jeszcze nie. Czy ja już jestem bardzo, bardzo pełen łaski, czy jeszcze nie. Czy ja już y, jestem święty, czy jeszcze nie. Własnym rozumem to stwierdzają. A jeżeli ja coś stwierdzam tylko własnym rozumem, tylko polegam na sobie, no to to jest z przeproszeniem <laughs> kija warte. No bo jestem, jestem ślepy. Jestem ślepy, czyli zaprzeczam swojej grzeszności. Po to jest sakrament dany mi przez Kościół, sprawowany mi przez Kościół, żebym ja miał bardzo zewnętrzny znak, który ode mnie nie zależy. No co my na spowiedzi słyszymy? Ja odpuszczam tobie grzechy. Czyli ja mam dowód, który nie pochodzi z mojego umysłu, nie pochodzi z mojego. Ja mam namacalny znak. Jeżeli ja mam chrzest, to ja mam tą wodę, która po, po, po mnie skapnęła i ja to wiem, to widziałem, poczułem po ludzku, że to się stało. A jeżeli ja odrzucę sakramenty, no to jestem skazany tylko i wyłącznie na własny umysł. Na przykładzie, mój znajomy, pan z ruchu anonimowych alkoholików, on e, e, kiedyś próbował wytłumaczyć swoim znajomym, mówi tak, że w ruchu A A tam mm, każdy musi mieć, e, znaczy musi mieć, nie, e, oni są zachęcani do tego, żeby trzeźwieć w oparciu o siłę wyższą. O to, że siła wyższa od nas samych może nam przywrócić, przywrócić zdrowie. W oryginale ta siła wyższa to jest Bóg. Czyli, że Bóg kieruje moim życiem, że Bóg, On mi przywraca zdrowie. No ale potem poszła laicyzacja i zamienili słowo Bóg na siłę wyższą. I niektórzy alkoholicy zrobili z tej siły wyższej, że to jest Bóg, którego ja sobie tam jakoś wymyślam, albo że to w ogóle jest grupa alkoholików. I ten mój przyjaciel mówi tak. Jeżeli ze siły wyższej zrobicie grupę alkoholików, czyli Mietka, Stefcia, Sebastiana, Romka, Alicję i kogoś tam, kogoś tam. No i teraz tak, ty masz problem, ty alkoholiku masz problem. Jakiś tam, nie wiem, żyjesz w jakimś sobie trójkącie, czworokącie, czworoboku czy coś tam. Masz jakiś dylemat. No i radzisz się swojej siły wyższej. Czyli radzisz się Stefcia, coś ci tam Stefcia mówi, Mietek coś ci mówi, Marian coś ci mówi, Alicja coś ci mówi, Iwonka coś ci tam podpowiada. I masz czterdzieści różnych propozycji. Ostatecznie co musisz robić? Twój zapijaczony, <laughs> twój zapijaczony umysł znowu musi wybrać. Czyli znowu opierasz się w zasadzie tylko na, na swoim umyśle. Czyli, rezygnu-, czyli nie siła wyższa decyduje, tylko decydujesz ty. Jeżeli masz Boga, to, do, to decyzja do ciebie nie należy. I dlatego masz, masz pewnego rodzaju wolność od swojego umysłu.
I to nam daje sakrament, że ta pewność nie pochodzi ode mnie. Że pewność nie należy do mnie. Pewność, bo no to stwierdza Kościół, to stwierdza sakrament. Ja jestem bezpieczny, nie jestem skazany na własny umysł, na własne emocje, na własne poczucie, że ja jestem grzeszny lub że ja jestem niegrzeszny, że ja jestem taki, że ja jestem owaki. No niestety yy, nasi bracia protestanci prawdopodobnie w to wpadli. Mało tego, oparcie się tylko i wyłącznie na tej, na tej takiej czystej wierze, bez sakramentów, co oznacza? Oznacza to, że, że ja wszech, wszechmocnego Boga sprowadzam tylko i wyłącznie do, do rangi własnego doświadczenia. Ja mam doświadczenie Boga jakieś tam i ja głoszę wszystkim ludziom to moje doświadczenie, które jest tylko moim. Czyli sprowadzam Boga znowu do ramek tylko i wyłącznie swojego umysłu. Czyli znowu Bóg przestaje być Bogiem. Tylko jest, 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 jest takim moim. A sakrament jest czymś więcej niż ja mogę w ogóle ogarnąć. Bo, bo, bo nie ja go wymyśliłem. On nie pochodzi ode mnie. Kolejna rzecz. Teraz tak. W tej przypowieści o siewcy jest mowa o tym, że, że siewca wyszedł siać. I jedno z tych ziaren padło na drogę i przyleciały ptaki i je wydziobały. Drugie miejsce, gdzie padło, no to są skały. I te skały miały, miały za mało ziemi i to ziarenko rosło, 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 ale przyszedł, przyszło słońce i je spaliło. Inne padło na ciernie. I inne wreszcie padło na, na ziemię żyzną. Co to oznacza? Oznacza, że, że sakrament jest zawsze skuteczny. W jakim sensie skutecznym? W takim, że kiedy przychodzi sakrament, on, on mnie stawia w pewnej rzeczywistości, on obnaża moją rzeczywistość. Właśnie dlatego, że jest sprawowany sakrament, to ten sakrament, e, Chrystus przychodzi. On przychodzi w, me, w tym momencie, w, te, w tym momencie tej liturgii, która, która jest w danym momencie sprawowana. Na przykład, ja przychodzę na Eucharystię z jakimś sercem grzesznym, świętym, pokłóciłem się z mężem, pokłóciłem się z księdzem, pokłóciłem, kopnąłem psa, jakiś. Przychodzę jakiś. I w tym momencie jest sprawowana liturgia. W tym momencie wszyscy są zaproszeni, żeby przyjąć Komunię Świętą. No i niektórzy idą i, i są tacy, którzy idą, bo, bo ten sakrament, on im obnaża, że oni są w stanie łaski. Czyli ja mogę przyjąć. Są tacy, którzy, którzy nie idą, bo stwierdzają, no nie, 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 ja kopnąłem psa, nie, Fafikowi zabrałem kość, nie, sam ją zjadłem. Więc, więc nie idą. Czyli ten sakrament, on mnie obnażył, on mnie postawił w pewnej rzeczywistości. A są tacy, którzy się wahają, mogę iść, nie mogę iść, nie jestem pewny, mam wątpliwości. Czyli, czyli moje sumienie jest niespokojne. Czyli siewca przechodzi i siewca mi zaczyna zadawać pytania, kim jesteś? Czy jesteś dzisiaj ziemią żyzną? Czy jesteś dzisiaj e, tym tam cierniem? Czy jesteś, czy jesteś skałą? Gdzie jesteś?
Czyli, czyli w tym sensie sakrament jest, jest, jest skuteczny, że on mi pokazuje, yy, gdzie ja jestem, w którym momencie. Ja tak czy inaczej muszę sobie, yy, sobie za, zadawać to pytanie. Ja z czymś wychodzę z tej mszy. Albo wychodzę z pragnieniem pewnego rodzaju wcielenia tego słowa w życie, yy, albo wychodzę smutny, wychodzę, stwierdzam, kurna, yy, słyszałem słowo, ale tej żony nie kocham, czyli, czyli yy, diabeł mi zabrał. Czyli, ja, czyli Chrystus przeszedł. I całym dramatem nie jest to, że ja stwierdzam, że ja jestem na tej drodze, w której, w której diabeł zabiera słowo. To nie jest dramat, to jest, to jest, to jest nawet super. Bo to słowo, czyli ten sakrament, on ci pokazał, gdzie jesteś, czyli nie jesteś poza historią zbawienia. Możesz się umiejscowić w tym konkretnym słowie, w tym konkretnym miejscu. Ty się umiejscawiasz. Jesteś. Gorzej jest, jak my się nie umiejscawiamy, jak my się nie widzimy w tym słowie, jak my się nie możemy w nim odnaleźć. To znaczy, jeżeli ja jestem w zasadzie poza tym, jeżeli ja już się odnajduję jako grzesznik, to już jest super, to już jest rewelacja. Jeżeli ja się odnajduję jako, jako, jako człowiek, który jest niegodny przyjąć sakramentu, to już, to już jest rewelacja. Bo to oznacza, że się dokonuje we mnie, że przyszło Słowo Boże i ono wpadło w moją glebę, że ja zobaczyłem, że ja jestem glebą i zobaczyłem Słowo Boże. Co się zaczyna dokonywać we mnie? Pascha. Zaczyna się przejście od gleby, która nie wiedziała, że jest glebą, do, do tego światła, które przyszło. Ja zaczynam mieć w cudzysłowie wyrzuty sumienia. Skoro mam wyrzuty sumienia, to mam w sobie pragnienie bycia lepszym. I już się zaczyna we mnie dokonywać pewien cud. A po to jest sakrament. Komunia święta i tak dalej, o tym mówiłem tydzień temu, żeby się dokonała właśnie we mnie pascha. Tak jak spowiedź, nie? Idź i nie grzesz więcej. Czyli ma, ma się dokonać we mnie pascha. Zabrałem kość Fafikowi, a po spowiedzi idę i mu kupuję kość, nie? Yy, I już mu nie zabiorę, nie zjem mu. Czyli dokonuje się we mnie pascha. Na przykład, yy, dajmy na to sakrament namaszczenia chorych. Też się dokonuje we mnie pascha. Byłem jedną wielką kupką bólu, kupką cierpienia. Przyjąłem namaszczenie chorych, czyli przyjąłem połączenie mojego cierpienia z Jezusem Chrystusem. Czyli zostaję na krzyżu. Co ciekawe, ja dzisiaj, ja dzisiaj zobaczyłem taki cud. Dzisiaj byłem, byłem u jednego, u jednego pana z namaszczeniem chorych. Kłębek bólu, kłębek płaczu, kłębek cierpienia. Ja do niego dzisiaj przyjechałem z sakramentami, między innymi namaszczenie chorych. I ja mu w zasadzie nic szczególnego nie mówiłem. Tam nie było żadnej ewangelizacji, tam nie było Bóg cię kocha, tam połącz swoje cierpienie z Chrystusem. Nic takiego mu nie mówiłem. Ja mu tylko udzieliłem sakramentów. I jemu twarz się błyszczała po wyjściu. Ja widziałem ulgę, ja widziałem spokój.
Jego nadal bolało, ale to już było coś zupełnie innego, niesamowite przeżycie. To, co ja dzisiaj zobaczyłem w tym gościu, to jest właśnie to. Sakrament przyszedł i ten siewca, on przychodzi, on przychodzi mnie przeprowadzić. Nie wiem, czy kojarzycie też, też przypowieść o, o talentach. Ten, ten cały bogaty facet rozdaje swoim sługom talenty, no i wyjeżdża. I oni tam muszą zarabiać tymi talentami. I między innymi temu, który otrzymuje jeden talent, ten, ten, który otrzymuje jeden talent, jak się rozlicza, to mówi, to mówi tak. Ty jesteś człowiekiem surowym, ty chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś. I to jest jakby kolejna istota sakramentu. Siewca wychodzi siać tam, tam gdzie są ciernie, tam, tam, tam gdzie się normalnie nie sieje, tam, tam gdzie nie ma prawa nic urosnąć i on chce tam żąć, on chce tam plonów, w tym miejscu. Tam, tam gdzie jest trup, on tam chce życia. Tam, gdzie jest cmentarz, on tam chce życia. Cały, cały Stary Testament używa tej retoryki. Stary Testament często mówi, że na pustyni wytrysną źródła, na pustkowiu będą sady, będą ogrody, będzie, będzie cudownie i, i wspaniale. I tego chce Chrystus. On, on, on po to daje, daje te sakramenty, bo on chce siać, on chce żąć tam, gdzie nie posiano. To się, to się dokona tylko i wyłącznie e, za pomocą sakramentów. Ok, na tym skończymy pierwszą część.